O. Witam. Z Kniei 21. Chciałem się klapnąć, żeby sobie popatrzeć na to, co teraz widzę. Przechodziłem dużo razy koło tego miejsca. I dopiero bezpośrednio blisko to widać, że to jest zrzut. Proszę. W tej wodzie. Tylko tam o, wystaje. W stanie on jest. To na pewno jest świeżak. O! Weź go wyciągnij. O kurde, głęboko. Miał prawo. To jest dziesiątek. Na pewno świeżutki, tylko że... Ale upierdolony. Kuźwa, jaka ładna pałeczka. No. Do umycia, calutki. No panie. Jest. 17. pałka świeża z tego roku. Taki gnatek. No. Lewi dziesiątak. No tam, nie spytałem. Po nim się tarzały, kurwa, potem różne zwierzaki w tej wodzie, ja widzę. Sierść jest, no to od jakichś innych jeleni albo dzików. Myślę, że po umyciu jeszcze z niego ludzie będą. No taki około 2 kilo ma. Kurwa, coraz większe im później. <laughs> No. Tak się odnosi zrzuty. Teraz nie ma tłoku. Pogoda jest dla mnie super właśnie. Nie jest za gorąco. Ta wegetacja jest spowolniona, czyli jeszcze można poszperać. Bo jakby to już było tak jak Wielkanoc, to by zapomnij. Wczoraj miałem pełno kleszczy i tak niby kurde nieaktywne. Ale ładny ten pałek jest. Kurde, no. Dziesiątak, no super. To jest do umycia, bo to jest świeżak na bank. No. No. Tak wygląda po umyciu. To oczywiście trzeba wyszczotkować jeszcze, ale już nabrał kształtów i koloru normalnego. To już będzie odbarwione akurat. Ale reszta jeszcze przejdzie w tłoku, kurde.
Kurde. To jest pałek. Tu na tym terenie 10 świeży. W kwietniu. Ja pierdolę. No. I kurde, wczoraj miałem bardzo ładnego, 1,5 kilowego takiego świeżaczka, a ten ma około 2 kilo. Piękny. To jest mój sznuruś. Zaraz go przytroczymy, bo plecaka nie mam, bo to blisko. A to jest kijek, któremu trzeba zrobić kryskę. Następną. A tu ciach. A to bobrowe królestwo jest. Tu go myłem właśnie. Póki co pozdrawiam.